Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maciek.
Cześć, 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 cześć.
Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć cześć Stefan. Co ty dzisiaj taki e, rozczochrany, uczesany?
Cześć, cześć. Rozczochrany? Nie wiem. No, to...
Nie, uczesany. Tak Cię chciałem sprawdzić, nie? Bo Ty zawsze tam te włosy swoje układasz jak trzeba. E, ale dziś z, trochę tak, mi została tylko do układania broda i nic więcej, no, bo na plecach sam sobie nie ułożę, nie?
Zazdro. <laughs>
To był żenujący żart prowadzącego.
Zamontowałeś grzebień na framudze?
Jak, nie, bo to tak dziki robią, nie? Tak o drzewo, o drzewo. Ale już w jednym odcinku powiedziałeś, że biała świnia, czarna świnia, więc nie idźmy tym tropem. Ja mam mega duży dystans do siebie i wiem, że czasami wyglądam jak upas-, upasiony wieprz, ale... Uff, dobra, to y, te miłe rzeczy mamy <laughs> za sobą. E, przechodzimy dziś, słuchajcie, do testu Mergera. Merger X T pięćdziesiąt L R F. Urządzenie od Pulsara, które już było w odcinku Vademecum Myśliwego. Jeżeli nie pamiętacie, to u góry macie link do odcinka, w którym ten oto gentleman, czyli Maciej Stefan, e, Stefaniak, montuje na e, moim bodajże, tak, na Szulca. Na Szulca Arsenie, bo przez chwilę myślałem, że na Strasserze montowaliśmy, ale zapomniałem, że Strasser jest teraz tylko i wyłącznie wyniuniany, wyceckany pod zbioróweczkę.
Ja tym bardziej nie pamiętam, nie? Więc mów dalej.
Ja wiem, ty montujesz tyle rzeczy na tylu karabinach. A ostatnio co montowałeś? Dzisiaj?
Dzisiaj montowałem konkurencyjne marki dla tej marki, którą przedstawiamy dzisiaj akurat.
Okej. Okej. W porządku. Ale dziś mamy lornetkę. Dobra, lecimy dalej. Czyli u góry macie link do odcinka, gdzie Maciek montował Termiona na...
Ale największy, najwięcej celowników Nokto się w tej chwili montuje, tak na marginesie, ale dobra, to, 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 to.
Okej. Czyli Maciek montował na mojego Schulz-Larsena, a montował termo, Termiona z obiektywem sześćdziesiąt i tu macie link do góry. I właśnie w tym odcinku była premiera tego oto Pulsara. Był tam też unboxing, a dziś
Szukam tego linku. <laughs> Linka.
Lin-, linki szukasz.
Gdzie ten linek?
To nie, to, to tu. Spójrz do góry.
Gdzie ta chmura?
Tu u góry jest taki, no to ty, bo to nie patrzysz tam do tyłu, tylko tu, tu.
<laughs> A, okej, dobra, no, jest, no. <laughs> Okej.
Wiesz, to tak jest, to trzeba wyobrazić sobie. Dziś widzę, jest już taka pora, że z wyobraźnią ciężko. Zmęczony jesteś, dobra. Żeby nie przeciągać. Unboxing robiliśmy właśnie w tym odcinku. Pokazywaliśmy Wam, co jest w tym oto magicznym pudełku, ale chcielibyśmy Wam przybliżyć bardziej to urządzenie, dlatego że minęło już sporo czasu. Ja z tym urządzeniem trochę pochodziłem i widzę, że urządzenie warto jest przybliżyć, bo ma naprawdę fajne cechy i fajnie nagrywa. Ten obraz w dzisiejszym odcinku zobaczycie, dlatego Maćkej, proszę Cię, abyś z tej swojej magicznej ściągi...
To tak, tak delikatnie ty o to mówisz, bo to jest najwyższy model chyba, tak? Z tego co, co wiem, yy, czyli X T pięćdziesiąt, tak?
Mhm.
Gdzie mamy sensor tysiąc dwieście osiemdziesiąt, czyli najwyższy Najwyższą rozdzielczość, jaką e, proponuje, tak, producent.
Mhm. No.
No, co dalej? Coś mówiłeś?
Nie, no to ja, ja powiedziałem, że jestem pod wrażeniem tego urządzenia i stwierdziłem, że e, warto je pokazać i poprosiłem, abyś e, przybliżył e, specyfikację tego urządzenia.
Przerwałem Ci? Powiem tak, e, nadal podoba mi się, jeżeli chodzi o Pulsara, e, tą jakość wykonania, te gumy, tak, e, nie wiem, nie miałeś okazji zgubić jeszcze gumy?
Tak.
Nie miałeś, dobra, okej.
E, Maciek, powiem Ci szczerze i uczciwie, nie miałem.
<laughs> Okej, dobra.
A, a Ty?
No, ja też nie, ale znam kogoś, kto miał. <laughs> Okej. Okay.
No, okej. I jak sobie poradził w tym temacie?
<laughs> To nie wiem, to już jego sprawa.
Zgubił, pewnie musiał zamówić nową w serwisie gdzieś tam i, i tyle, tak?
<laughs> Trzeba zamówić nową, no.
No bo to jak yy, gubimy gumę, to bez gumy potem to ciężko bez tej jednej gumy.
Dobra, teraz tak.
Ty to jednak potrafisz.
E, czyli tak, mamy soczewkę termo, tak, pięćdziesiątkę, mamy tutaj drugą, e, gdzie mamy dalmierz. Dalmierz nam działa, ja tu mam kartkę, muszę sobie e, tutaj czytać. E, ściągawkę, tak, tysiąc pięćset metrów, jeżeli chodzi o dalmierz.
Ściągawkę masz.
Tutaj to, co widzieliście, to jest akumulator. Niczym się nie różni generalnie od tych mergerów, mergerów, które były wcześniej.
Mhm.
E, akumulator mamy dodatkowy, wbudowany akumulator cztery tysiące miliamperogodzin, dalmierz, e, opcję zdjęciową, tak, menu, poruszanie się po menu, ostrość lewego okularu, e, ostrość prawego okularu, ostrość celu, czyli tego, co mamy na dystansie.
Mhm. Jasne.
E, już i teraz tak, dwa ekrany tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt. Jest przede wszystkim też, co jest fajne, to jest ten przyspieszony start jakby urządzenia, całe z tego w ogóle urządzenia, czyli włączam po prostu do trzech sekund, jest włączone, e, tak, e, ok, to później.
To prawda. Nie możesz tak, Maciek, stukać za bardzo dzisiaj, no.
E, dwukrotne powiększenie minimalne, jeżeli chodzi o optyczne, tak, e, później do szesnastu, do szóstej, do, szu-, do szesnastu razy powiększenie.
Jakby to niektórzy koledzy powiedzieli, zazdro. Ale ja w sumie też. Grubo grasz.
Yy, tutaj mamy, yy, co mamy? Czułość termiczną na poziomie dwudziestu. Yy, no i chyba tyle z tych, no wiadomo, te wszystkie tam do nagrania, yy, powiedzmy systemy, tak, czyli te nagrania.
Znaczy ja powiem, ja powiem, ja powiem, ja powiem, Maciek.
sześćdziesiąt cztery giga mamy pamięci.
Mhm.
Yy, no wiadomo, tu nie ma co się prześcigać, jeżeli chodzi o pojemności i tak dalej, bo po co komu to tyle nagrywać? No to, to
Wydaje mi się, wydaje mi się, że żyjemy w takich czasach, że urządzeń termowizyjnych na rynku jest ho, ho, ho. Nie? Dobrych urządzeń termowizyjnych na rynku jest ho, ho. Już nie ho, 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 tylko ho, ho. Więc yy, na pewno wśród nich jest też yy, marka Pulsar. I Pulsara, jak rozmawiam z moimi kolegami, rozmawiam z osobami, które polują, to albo ktoś kiedyś miał Pulsara, albo ktoś będzie miał Pulsara,
Albo siedzi cały czas w pulsarze,
albo siedzi cały czas w Pulsarze. Ja to cały czas powtarzam, że z tymi urządzeniami to tak jest, że jak ktoś zacznie, to tak jak z telefonami. Jak ktoś zacznie jedną markę, to raczej stara się kontynuować, nie?
albo autami.
I są fani Pulsara, są fani yy, Nocpixa, są fani Hikmicro, są fani A T N i tak dalej, i tak dalej. Jest tych fanów danych marek naprawdę sporo. Naszym zadaniem jest tak naprawdę przedstawić Wam urządzenie, pokazać to urządzenie, pokazać jego e, zalety, pokazać jego wady i to Wy musicie wiedzieć, jak gram.
dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset pięćdziesiąt gram, tak? Czyli jeżeli chodzi o, o masę. Normalnej wielkości, jak lornetka po prostu.
To prawda.
Wiadomo, sensor, rozdzielczość sensora zrobi robotę, dwa, dwukrotne powiększenie. Chciałbym, żeby było większe, ale to nie mówię o tym o urządzeniu, tylko generalnie jest tendencja zwiększania, zwiększania tego po optycznego powiększenia tego minimalnego, tak?
No. Mhm. W ogóle żyjemy w te...
Co jest w tym sześćdziesiątce w celowniku, w termionie, gdzie mamy tam czterokrotne powiększenie, tak?
Mhm.
No.
No.
Chyba tyle, nie wiem, z mojej strony odświeżanie na poziomie pięćdziesiąt herców jeszcze, tak, czyli w standardzie, w tym normalnym, czyli dość szybkie odświeżanie, czyli jest w miarę płynny.
No to co?
A i jeszcze bardzo istotna rzecz, to jest pierwsza lornetka termowizyjna ze stabilizacją e, obrazu, elektroniczną, wiadoma sprawa.
O! Elektroniczną.
Nie jest to jedyne urządzenie, jakby, które, które powiedzmy jest z taką stabilizacją, aczkolwiek coraz więcej pchanych jest tych rozwiązań technologicznych typu tej sztucznej inteligencji, bo to tak można do tego to jakby wrzucić, do tego, do tego worka, po prostu z tych, gdzie urządzenie za nas jakby troszkę to no, poprawia tą jakość obrazu.
Mhm. Zmierza. Jasne. Okej. Jak już jesteśmy przy tym obrazie, to sprawdźmy. Ja e, ubieram e, kurtkę i idę przespacerować się po najdłuższej ulicy w e, mieście i najbardziej wystrzałowej, czyli e, Mechaników siedemdziesiąt siedem, gdzie mamy e, siedzibę Strzelca, a potem e, udostępnię Wam e, nagrania, moje nagrania tym urządzeniem z mojego łowiska. A, I co? I potem chyba jeszcze z Maćkiem e, spróbujemy nagrać jakieś podsumowanie tego urządzenia, nie? Warto będzie coś tam więcej powiedzieć. To co? Zapraszam Was na ulicę. Chodźcie ze mną. Maciek będzie operatorem, a ja będę spacerował.
Ciemno, zimno, ale pora podsumować. Dobra, Maciej, lecimy.
No wiadomo, sensor tysiąc dwieście osiemdziesiąt, czyli najwyższa wersja wydarzeń, jak na dzień dzisiejszy, robi wrażenie.
Dobrze się przez to patrzy.
Czysty, klarowny obraz. No naprawdę fajne urządzenie, Podob-, spodobało mi się, tak?
Hmm?
Widzisz ten uśmiech, nie?
Widzę.
Eee,
Ja, poczekaj, ja ci przerwę. Po czym poznać, że urządzenie jest dobre? Po uśmiechu Stefaniaka. On się jara, nie? Ja znam już Maćka na tyle, że jak jemu coś wpadnie w oko i coś jest e, dobrego, dlatego u nas nie da się udawać. Jak e, coś jest złe, no to po prostu mówimy, że jest słabe, ale jak coś jest dobre, to Stefan ma banana i mówi, e, jak to było ostatnio z trenażerem, mówi, e, zostaw mi go jeszcze na trochę, nie?
I nie wyszło z niego za dużo, nie? <laughs> Później.
<laughs> No, ale, ale tak samo jest przy mergerze.
Eee, no tutaj powiem tak, wszystkie te funkcje, jak się przełączy na ciepłe, czarne, tak, no to widać bardzo dużo szczegółów, bardzo fajny, czysty obraz, wręcz nie termowizyjny, tylko trochę bardziej przypominający Nokto.
Mhm. Mhm.
Stabilizacja obrazu, tutaj chcę się doczepić.
No. Doczep się.
Jest, jest faktycznie ta stabilizacja, widzieliście to.
Mhm. Skalibrowałeś najpierw urządzenie.
Tak, była kalibracja wykonana, czyli tak jak to um, urządzenie nam kazało, tak, to zrobić. E, po czym jak odeszłeś tam na ten dystans e, tych blisko dwustu metrów, e, po <clears throat> włączeniu stabilizacji jest dużo większy problem z ustawieniem ostrości. Dlatego, że to jest w, pewny, w pewnym stopniu takim, w pewnym sensie jakby opóźniony czas reakcji.
No. Aha.
Rozumiesz? Czyli tak, masz stabilizację obrazu, próbujesz ustawić ostrość i jedziesz, a ona nie reaguje od razu.
Aha, ruszasz lornetką.
Jakby po jakimś, po jakiejś minimalnej chwili. I ta minimalna chwila rozu- y- dzieje się tak, że w momencie przekręcania jest ostre przez, i przeskakuje i już nie jest ostre.
Okej. Okej.
Więc musisz wrócić z powrotem, musisz ustawić. Nie jest to płynne jakby tak zrobione, czyli generalnie można zrobić w ten sposób, że ustawiasz ostrość na celu bez stabilizacji, co jest generalnie trudniejsze, tak?
Okej. No, no.
Niby powinno być. Ale ta elektroniczna stabilizacja daje nam dużo, jak już mam ustawioną ostrość. Ustawiając ostrość na stabilizacji włączonej, tej elektronicznej, jest dużo trudniej to zrobić.
Mhm. Rozumiem.
Zresztą widzieliście, na pewno będziecie widzieć, że ten obraz się rozmywa i z powrotem jakby wraca, bo to jest moja walka jakby z tym pokrętłem, żeby, żeby to ustawić.
Mhm. Okej.
To jest jedyna rzecz. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony jest to trudniej do, trudniejsze do obsługi. No nie doczytałem może instrukcji, może tą stabilizację włącza się za pomocą dłuższego przytrzymania któregoś klawisza. Za mało czasu mieliśmy na to, żeby to teraz stwierdzić.
Spra- sprawdzimy, sprawdzimy to jeszcze.
Ale sprawdzimy, tak, czy to tak jest.
Sprawdzimy to jeszcze. E, Okej, czyli...
I to jest jedyna rzecz, do której mam, mogę się doczepić, a generalnie same plusy są, bardzo szybko działający dalmierz, fajnie, płynnie, można tą balistykę sobie tam, czyli te kąty i tak dalej, też sobie tam zrobić, aczkolwiek dzisiaj mamy celowniki, więc ogólnie to jest,
Hmm? Zgadza się. Dla mnie takim dużym plusem tego urządzenia jest to, że po odwieszeniu ono się wygasza. Eee, no, to jest, to jest fajne, nie?
jest czujnik zbliżeniowy, tak, tutaj.
Pamiętasz, zawsze było tak, że szedłem na polowanie, wisiało to urządzenie, jak go nie wyciszyłem, to ono cały czas albo świeciło, bater- tak, bateria się rozładowywała i tak dalej, i tak dalej, nie?
Ciebie oświetlało.
Tutaj w momencie odwieszenia, pachciach, nie ma tematu. To jest dla mnie e, mega bardzo fajne. Ja lubię urządzenia, które mają e, przyciski z obu stron. E, pamiętam te przyciski, wiem, w którym mam włączyć nagrywanie, wiem, w którym mam włączyć dalmierz. Te przyciski mi się nie, nie gubią. Jestem już w jakiś sposób przyzwyczajony do tych urządzeń, aczkolwiek sami dobrze wiecie, że używam tak naprawdę na co dzień nie tylko tego Pulsara, bo używam Visty, używam Hikmicro, używam A T N-a.
Mhm.
Ileś tych urządzeń używam. Przez nasze ręce przechodzi dużo tych urządzeń i mógłbym powiedzieć, że w pewnym momencie powinno nam się już mylić. A jednak nie. To chyba dobrze. To takie ode mnie.
Dobrą pamięć masz.
Mięśniową.
Ja muszę jeść więcej orzechów.
No, orzechy są dobre. Ale na pamięć?
Włoskie.
One w ogóle w kształcie, jak się je rozłupie, to taki ala, jak mózg.
Jak mózg taki, no. Jem mózgi, tak.
Takie małe muszczki jest. Cześć Stefan.
Więcej mózgów zjesz, tym będziesz mądrzejszy. <laughs> Tak.
Ale czyich?
Włoskich.
Nie idźmy, nie idźmy tą drogą. E, miło było w dzisiejszym odcinku. E, dzięki Stefan, który je mózgi włoskie. Włoskie.
Włoskich.
Orzechy włoskie. Nie, ale już tak całkiem poważnie. E, Maciek, dziękuję. Wam dziękuję, że byliście w tym odcinku. Nie mogło zabraknąć tematu spadających gumek. E, dodaliśmy jeszcze e, kolejną rzecz, czyli e, włoskie e, mózgi. Ja czuję, że trochę zaczynamy jak ci nasi e, sportowcy, którzy na konferencjach prasowych zadają sobie zadania, że ktoś ma podczas odpowiedzi wrzucić temat, na przykład, nie wiem, opona albo coś. My wrzucamy zazwyczaj Rzeczy gumowe, bo tych rzeczy gumowych przy tego typu sprzęcie jest coraz więcej. Z tymi orzechami to jakoś tak wyszło wyjątkowo. Cześć. Na razie, też ból.